Dobry wieczór Państwu, witamy serdecznie na konferencji prasowej po spotkaniu Wisły Płock z Górnikiem Zabrze. Jest z nami trener przyjezdnych, pan Bartosz Gaul. Trenerze, poprosimy o pomeczowy komentarz.
No, dobry wieczór jeszcze raz. Myślę, że zasłużyliśmy sobie też na ten punkt, bo wydaje mi się, że nie zagraliśmy nawet po tym czwartkowym meczu, zagraliśmy nawet intensywną też pierwszą połowę. Było może trochę widać, że parę procent nam brakowało tej intensywności jeszcze, ale ogólnie jeżeli chodzi o jedną z najlepszych piłkarskich drużyn aktualnie, jeżeli chodzi o indywidualną jakość w tej lidze, to myślę, że sobie dobrze poradziliśmy. Wyszliśmy tak jak chcieliśmy, też wysokim pressingiem, nawet mieliśmy dużo, dużo odbiorów, czego nam brakowało, to może tej indywidualnej jakości, co widzieliśmy też po drugiej stronie, żeby wykorzystać albo rozegrać jeszcze trochę więcej tych sytuacji. Tego nam aktualnie brakuje, ale tutaj też trzeba zadbać, mi się wydaje, o spokój, bo widzieliśmy z Płocka drużynę, co jest przygotowana już też przez wiele miesięcy, a u nas my teraz aktualnie też przygotujemy nowych zawodników też do gry po ósmej kolejce, także tutaj będziemy potrzebowali jeszcze trochę tego czasu, ale mi się wydaje, że ogólnie zagraliśmy dobrą pierwszą połowę, mieliśmy też dobre sytuacje, indywidualną jakością wtedy wykorzystał Płock na 1-0 i ważna była reakcja w drugiej połowie. Myślę, że też wystartowaliśmy nawet dobrze, był wyrównany mecz, a wtedy po tej czerwonej kartce myślę, że to jest też kluczowa sytuacja. Tutaj było widać, że wtedy już nie zagraliśmy dobrze. Po prostu za dużo emocji, za dużo chcieliśmy przez środek, za dużo strat, przez to mieliśmy wtedy kontry, też mogły jechać, nie mieliśmy już tego spokoju, żeby rozgrywać skrzydłami, przygotować te ataki przez te straty. Robił się może mecz trochę za bardzo emocjonalny. Mi się wydaje, że to na tym jeszcze musimy pracować, ale tutaj trzeba przygotować też zawodników do tego, ale tutaj od 60. minuty chyba po tej czerwonej kartce już nie mieliśmy tego spokoju i nie zagraliśmy dobrego meczu, także myślę, że zasłużyliśmy sobie na jeden punkt i wtedy dzisiaj też nie na więcej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania do trenera?
To może ja zacznę, bo mam do trenera trzy pytania. Po pierwsze, panie trenerze, ten początek sezonu, jeśli chodzi o wyniki, to wydaje się trochę taki nierówny w wykonaniu Górnika, bo z jednej strony potraficie wygrać wysoko na wyjeździe z Radomiakiem, a z drugiej przydarzają się takie wpadki jak ta chociażby ze Stalą Mielec. Jak pan myśli, czym to jest spowodowane? Czy to jest kwestia jeszcze zgrania się drużyny, czy przyczyna tkwi gdzie indziej?
Myślę, że jeżeli chodzi o wyniki, to widzimy, jakie Cracovia ma wyniki. Jeżeli chodzi o Stal Mielec, to nie wiem, czy to jest wynik, że to źle z nimi przegrać, bo po prostu też mają swoje punkty. A jeżeli chodzi, tak jak mówiłem, o zgranie drużyny, to mi się wydaje, że my aktualnie mamy Nie wiem, nie widziałem chyba w klubu w Ekstraklasie, co oddał teraz jeszcze w zeszłym tygodniu przed ósmą kolejką, czy po ósmej kolejce, nawet nie wiem, to dokładnie nie liczyłem, trzech zawodników i musi czterech nowych przygotować, co nie są też aktualnie na 100% może w treningach, nie są zgrani. Jeżeli tutaj oczekujemy, że my będziemy tutaj na wyjeździe z Płockiem klepać Płock, to się będziemy mylić, bo na to jednak jest potrzebny czas, żeby to wgrać. Mi się wydaje, że jesteśmy na dobrej drodze. Dzisiaj widzieliśmy, że nasz pressing naprawdę dobrze wychodzi, ale na resztę to no, nie ma się co okłamywać. Jeżeli powiemy, że to w następnym tygodniu już będzie dużo, dużo lepiej, to nie będziemy tego doczekiwać, bo po prostu potrzebujemy na to czas i cierpliwości. Mamy taką sytuację, podejmujemy ją pozytywnie, pracujemy nad tym, ale tak jak dzisiaj widzieliśmy, każdego zawodnika, którego jeszcze ściągnęliśmy, jeszcze nie jest gotowy na grę, jeszcze nie jest przygotowany do tego, co my chcemy grać.
Okej, też w ostatnich tygodniach brakuje Łukasza Podolskiego. Czy właśnie ten jego brak jest mocno odczuwalny, tego jednego z liderów drużyny?
Tak, mi się wydaje, jeżeli byśmy mieli Lukasa Podolskiego, on nam daje w ofensywie bardzo dużą jakość, jeżeli chodzi o dośrodkowanie, jeżeli chodzi o podania ostatnie, jeżeli chodzi o uderzenia i tutaj po prostu musimy bardzo, bardzo dużo aktualnie pracować, żeby sobie rozpracować sytuację. I to widzieliśmy na przykład Płock, co ma pełnych zawodników i mają tą indywidualną techniczną jakość z przodu, to to dużo szybciej trwa. My musimy aktualnie bardzo dużo pracować, żeby sobie skreować jakieś sytuacje bramkowe.
No to ostatnie pytanie ode mnie o okres transferowy. Jakby pan go podsumował tak w dwóch, trzech zdaniach?
Męczący. <laughs> Szczerze mówiąc, bardzo dużo energii kosztowało. Myślę, że wiemy wszyscy, co się u nas działo w ostatnich tygodniach, że odczuwam to też po takim meczu emocjonalnym aktualnie, bo naprawdę też dużo, dużo, dużo energii wkładałem w to, żeby te transfery przyspieszyć, żeby być przygotowany na transfer, oglądać zawodników, trening, przygotować na treningi, puchar musieliśmy wygrać i to jest jednak jeszcze inna presja, jak gramy z Ruchem Chorzów niż może z innym pierwszoligowcem, także tutaj naprawdę było dużo, dużo tych rzeczy, a okienko transferowe było intensywne, ale według mnie też bardzo, bardzo ważne, bo tutaj musieliśmy przygotować na najlepsze następne tygodnie i miesiące, a tutaj sobie też nie możemy na to pozwolić, że weźmiemy zawodnika, tak jak mówiłem, gotowych nie dostaniemy, bo ci kosztują duże pieniądze, ale musimy wtedy wybrać takich zawodników, gdzie widzimy jakąś perspektywę, ale to też nie jest tak, że mamy nie wiadomo ile tych zawodników do wyboru, tylko musimy dokładnie patrzeć i dokładnie szukać, także dużo czasu, dużo energii i męczący ten okres, tak.
Okej, to ja dziękuję, wszystkiego dobrego.
Czy jeszcze pytania do trenera?
Krzysztof Szedziński, Czwarta Trybuna, podcast. Panie trenerze, mamy pytanie o te zmiany w przerwie, bo powiedział pan przed chwilą, że generalnie był zadowolony z pierwszej połowy, a jednak już w przerwie robimy dwie zmiany. To jaki był plan na tą drugą połowę? Co chcieliśmy tymi zmianami osiągnąć?
Mi się wydaje, że na dziesiątce mieliśmy na poziom i na jakość Daniego Pacheco też za dużo strat w tym meczu. Tego brakowało i też tego biegania między liniami, także tutaj chcieliśmy mieć tą zmianę, żeby będziemy mieli też technicznie dobrego zawodnika i co się dużo rusza też między tymi liniami. A druga zmiana, jeżeli chodziło o Kambera, to trzeba powiedzieć, no dostał jeszcze w kostkę, ale no, nie ma co kłamać, się przyznaję też może nieraz, że też się z tym przeliczyłem, myślałem, że jest może bardziej gotowy do gry, ale jednak jeszcze tutaj brakowało, bo było widać, że tą intensywność jeszcze nie wystarczy, może na więcej niż 45 minut. Także tutaj też się przyznaję może do tego, że się przekalkulowałem, że jest może na więcej jak 45 minut.
A jakby pan ocenił debiut Okunukiego? Czy jest pan zadowolony z tej zmiany? Jak on się pokazał?
No, myślę, że zaangażowany, dużo, dużo biega i pracowity zawodnik, to dla mnie też jest ważne. Widać, że ma technicznie też dobre umiejętności, czego jeszcze brakowało, ale to dla mnie jest logiczne, że tyle czasu jeszcze też nie mieliśmy ich przygotować taktycznie do gry i tak dalej, to tylko było wszystko w teorii, ale mi się wydaje, że początek był dobry, wiedzieliśmy, co zawodnik może potrafić, jaki potencjał ma i myślę, jak się rozkręci i będzie w naszych automatyzmach, to będziemy mieli pociech z chłopaka.
To ostatnie pytanie, czy jest pan bardziej zadowolony z tego punktu tutaj zdobytego u lidera przed tą kolejką, czy też bardziej jednak zawiedziony właśnie tym, że kiedy Wisła Płock wyciągnęła do nas rękę tą czerwoną kartką i później po tych emocjach, które się pojawiły przy linii, to jednak my niestety poddaliśmy się tym emocjom, tak jak też pan powiedział, to jednak Szala bardziej zadowolony, czy jednak bardziej niezadowolony z faktu tego, że jednak nie poszliśmy za ciosem?
Szczerze mówiąc, nigdy nie jestem zadowolony z remisów, <laughs> kto mnie zna, no ale no to trzeba szanować ten punkt, bo trzeba też powiedzieć, że naprawdę po czerwonej kartce nie zagraliśmy dobrego meczu. Nie było tej struktury, jaka była potrzebna, nie było tego spokoju, za dużo emocji, przez to za dużo strat i tak, także mówię, że wtedy nie zasłużyliśmy sobie na ten punkt i wtedy trzeba też być zadowolonym, że tutaj na wyjeździe u lidera się zdobyło ten punkt i to nie był szczęśliwy punkt, tylko też mi się wydaje, że ogólnie zagraliśmy na ten intensywny tydzień też dobry mecz dzisiaj.
Dobry wieczór ponownie. Druga część konferencji prasowej po spotkaniu Wisły Płock z Górnikiem Zabrze. Tym razem z nami trener Pavol Staňo. Trenerze, poprosimy o pomeczowy komentarz.
Dobry wieczór.
<laughs> Mieliśmy emocje dzisiaj na meczu, także fajnie. Cieszę się, że było tyle kibiców i żyło to na trybunie. Generalnie w drugiej połowie szczególnie. Myślę, że te emocje byli. Szkoda troszeczkę tego początku meczu, kiedy my się długo rozkręcali, a zaczęliśmy grać później, jak my sobie zakładali. Ale wiadomo, Górnik podszedł dobrze na nas, blokował nam strefy, które wcześniej sme wykorzystywali. Także taki dobry taktyczny boj. Myślę, że chłopcy odpracowali bardzo dobrze ten mecz, parametry bardzo wysokie, co się tyczy nastawienia, biegania. W końcówce w 10 sme jeszcze zagrażali, także fajnie. Cieszę się, że chłopcy się pokazali z charakterem i o to chodzi.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania do trenera?
Kłaniam się, Michał Kublik, Polskie Radio. Czy sędzia wytłumaczył trenerowi, za co dostał trener drugą żółtą kartkę i w konsekwencji czerwoną?
Tak, pokazałem gest, który ocenili na żółtą kartę, ale wiadomo, są tam emocje, także troszeczkę ciśnienia trzeba wytrzymać. Wiadomo, każdy ma inny poziom trzymania ciśnienia, także zasłużona druga żółta.
A z ławki sytuację Rafała Wolskiego jak pan ocenił?
Czysta czerwona karta. Czysta czerwona karta.
Okej, dziękuję.